Full w twarz, full w twarz, że na, na wypadek gdyby dobrał teraz trzy karty z plagi mojej, to żeby po prostu dętkę miał, nie? Raz, dwa, siema. Dzisiaj znowu Hearthstone, zagramy D K-em. Mirror matchup, ciekawy. Czy ciekawy, czy to mirror, bo niekoniecznie to musi być mirror. Zostawiłbym chyba jednak tą kartę. No, początek wygląda, że nie będzie. Na... O, jednak, dobra, zmieniam zdanie. Na pierwszą turę to chyba nie mogłem dostać lepszej karty. Fajnie, nic nie mam, ale ja też nic nie mam. I następna bardzo dobra karta. I... Dobra, clearuję to. No jednak to jest mirror, nie? Będziemy sobie wtasowywać wzajemnie karty. A w ogóle nowy mikrofon teraz jest. Powinno mnie być lepiej słychać. Tak ma, takie mam wrażenie. Dajcie znać, czy jest lepiej, ale powinno być. No i co? Na czwartą turę to chyba nie miałem, nie mam lepszej karty. No chyba mu się to <laughs> nie do końca podoba. I co zagrasz? Pięć many. Okej.
Morowe dziki wymiatają!
No dobra. To, to było całkiem spoko posunięcie. Co ja bym zrobił w takim razie? Ja bym w takim razie zagrał chyba tak. A tego może nie. Użyjemy sobie tej karty, żeby dostać dwie monety. Wytradujemy Hero Powerem i niech się dzieje. Na razie całkiem lucky z tymi kartami. Że ziomeczek drawuje. No i to nawet bardzo. Albo po prostu już mu tyle tego wtasowałem. Uh, musi boleć. Okej. I dobra, ja tu widzę fajne zagranie typu takie.
Potrzebujemy tylko jednego!
I wykopanie skarbu. No i spoko. Dobra, co by tu zagrać? Myślę, czy tego mu nie cofnąć z powrotem do ręki, bo innych chyba kart nie za bardzo będę chciał cofać do ręki jemu. Więc zrobię tak. Hero Power. I niech se to stoi, nie? Nic temu nie szkodzi. Trochę mało kart mam. Gdyby nie było, mam dwa coiny też. Playable karty, no trzy. Oj. Dobra, więc tak. Tak. O, ale to wymyśliłem, co? Zobacz, zobacz, pato, pato. I moje, pyk. Ym. No i to. No i pewnie, że to. I sześć punktów obrażeń. Pyk. A już myślałem, że tu się Ragnaros trafi. Niestety, nie trafił. No cóż. Ale tak czy tak, to chyba powinna być wygrana. Oj, no chyba, że tu się teraz coś, coś stanie dziwnego.
Ajajajaj. Ale czy mnie to boli? O... Chyba nie, bo Primusem niszczę mu to po prostu i po face i dobra. G G. Bo nie, nie G G. Jeszcze. Wszystkim wrogom dwa punkty obrażeń, to to będzie trzeci. Może coś zdrołujemy ciekawego. To zróbmy jeszcze tak, że zamrozimy ziomeczka. Tak. No i tak, nie wiem. Wy-, wrzuciłem większość kart, <laughs> które mogłem zagrać, ale może nie będzie miał jak, jak na to odpowiedzieć. Wskrzesza tego o najwyższym koście, koszcie. A czyli tego, co kradnie. A jeszcze tego kradzieży... Nie, no nie mów, że ja to jeszcze przegram. Nie mów, że ja to jeszcze przegram.
What? Impossible.
Widzę coś takiego. Yy, atakujemy tą, niszcząc przy okazji mojego stronnika, żeby... O właśnie, żeby mi... No trudno, uleczy się, ale co zrobię? Nic na to nie poradzę. Potem tak, teraz tak. I teraz ja wskrzeszam. Dobra, trochę się jeszcze <laughs> pociągnie ta gierka chyba. Cały czas jeszcze Heli nie dobrał. Primusa już nie ma. Zakładając, że ma taki sam deck jak ja. O, właśnie, o wilku mowa. No jeszcze odrodzenie. Niech mi to da jakiegoś buffa, please. Okej. <laughs> Okay. Ej, to już nie było fajne. To już mi się nie podobało, nie? Dobra, wyciągam Primusa. Tu, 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 tu. To wygląda dobrze. To wygląda dobrze. Na wszelki wypadek. Ale i tak idziemy full w twarz, full w twarz, że na, na wypadek, gdyby dobrał teraz trzy karty z plagi mojej, to żeby po prostu dętkę miał, nie? Raz, dwa, trzecia. Nie, szkoda. Dobra, dużo musiał wyrzucić na to. A ciągle ma jeden H P. Jak nic nie zrobi, to kończę go w następnej turze. Po prostu rzucam bezgłowego jeźdźca Hero Power. A nawet nie muszę, bo wystarczy Hero Power bez tego Herosa. Może się uleczy z plagi. Pociągnę. Jak nie dociągnę teraz plagi... O, poddał się i tak. Dobre zagranie, mordo. O, na kapcia. Nigdy nie lubiałem grać na kapłana. To jest zawsze jest taki denerwujący dla mnie. A to jeszcze jakiś deck, którego nie znam. Z ulepszoną mocą. Ile, po ile on się chwiluje? Po cztery? <laughs> No to sporo całkiem. Dobra, zaczynamy. Lecimy. Witaj. Fajnie, że nie ma co zagrać. Fajnie, podoba mi się. Tasowujemy jak najwięcej. Karta z ręki. No i co weźmiesz? Ciekawy jestem, co... Zgadam, że to gaduję. <laughs> Gadam, zgaduję.
Wait, what?
Robimy tak, tak i tak. Okej. Czyli tą kartę mi ukradł. Zagram to samo. No dobra, i niech będzie, że tak. Ciekawy jestem, co on... Aha, odkrył kartę, kartę o koszcie jeden. Uleczył się za siedem. A, czy to jest ten kapłan pod naduzdrowienie? Super. To szkoda, że się już wszystkiego prawie wypluł tam. Wszystkie prawie plagi dobrał. Na pewno trzeba zrobić w ten sposób, że o, od, żeby odkryć kartę. Tak chyba będzie najlepiej. Co tu wybrać? Tam tak, lecimy. Hero Power.
I atak za pięć. Aha, wziął mi za kartę. Ojej. Dobra, musimy dobrać kartę na pewno. Ten ma zryw. To używamy. Tak, no i wbiję w ryj. Potrzebuję coś, co mi uderzy dla wszystkich. A mogłem wziąć tą kartę, co bije dla każdego dwa damage'a i drawuje, nie? Mogłem. Ale skąd miałem wiedzieć? Spróbujemy tak, może tu być spelek. Stronnikowi oraz wrogiemu bohaterowi. To to nie, to zrobimy tak, tak. A, użyję tego coina, no bo kiedy go użyję? Bo to może być jakiś podspelek, kapeć. Okej. Ciekawy jestem, czy mnie outhealuje. Mam nadzieję, że nie. Widzę, że on wszystko, co ma, to ma pod heala. Ma full H P już. Dopiero co miał dziewiętnaście, osiemnaście? Elia. Elia spoko. Elię trzeba zagrać. To jest fajna karta. No ale tak wystarczy. Ale gorąco jest co? Okej, żywiołak. Co to będzie za żywiołak? To jest okrzyk bojowy, to nie. To najlepiej. To jest chyba najlepsze wyjście z tej sytuacji. Tutaj tradzik bronią. No i reszta łatwo w miarę. Myślę. No i teraz się zacznie. Teraz się zacznie. Paulinowa, no cóż, niestety. Musiał mieć coś na, na ręce, co mi wykle- wykliruje. O, ale nic więcej. Okej. Tą kartę musimy zostawić na razie. Drugiemu stronnikowi tu nie mam co za bardzo zrobić. Żywiołak, ja mam jakiegoś innego żywiołaka jeszcze nie mam. No to biję go po prostu. Nic więcej nie zostało. dwadzieścia jeden H P jeszcze. No, no dobra, to te trzy karty to mi jakoś bardzo chyba nie, nie zaszkodzą. On ma tego o wiele więcej. Bo czu-, czuję zagrożenie. I dobrze. Dajmy mu zryw i boską tarczę. I lecimy, atakujemy. Nie ma. Okej, tej karty nie lubię. Zrobię tak. Ukradnę mu tego stronnika, nie?
<laughs> No, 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 no.
Bo nie do końca tak chciałem. Dobra. W ten sposób. Nie, wyszło to ani trochę tak, <laughs> jak planowałem. Niestety. Jeszcze się ze mnie zaśmiał. Dobra, to wygląda najlepiej. Stosujemy mu następne plagi. Niech się dzieje. Dupa się pali. Dupa się pali. Dobra, ale wypluł się z wszystkich kart. Ja robię tylko tak. I daj mu plus dwa, plus dwa. Już ciężko na jego miejscu mi się wydaje, że będzie się z tego wybronić. Ma tylko trzy karty. Pusty stół. Mam wrażenie, że on chyba nie robi nic więcej poza healowaniem. Aha, Rino! No widzisz, nie spodziewałem się. Ja teraz nie mam za bardzo co zrobić, bo ten zaklęcie kosztuje trzy mniej i ma obrażenia zaklęć. Dobra, no to po prostu odkryję coś tego typu. Nie chcę mu dawać kart, ale wezmę to. Dobrze, dobrze. Nie, on mi usunie tych dwóch stronników teraz. Dobra, ale mam plan, mam plan. On to wziął na pewno znowu, nie? Więc zrobiłbym coś tego typu. Skarb dawaj. Dwie, dwa coiny to mi nic nie, nic mi to nie daje. Cztery many, no dobra. Co zrobisz?
O, dobra, jak zniszczę mu... Zniszczę mu... A nie. On teraz wy... weźmie wszystko, bo wie, że ja to mam na ręce i wie, co skrzeszę. Dobra, czy ja nie mogę go jakoś... O, <laughs> teraz jak się uleczył, no cztery. Okej. Muszę jeszcze tak zrobić coś za trzy many. Mam pięć, sześć damage'a. Dwa punkty obrażeń. Dwa punkty obrażeń. Dobra, nie, to chyba nie było najlepsze. To nie było najlepsze, no ale cóż. On ma jeszcze czternaście kart. Sporo to jest przecież ten. Sporo to są przecież te plagi moje. Dobra, ja chcę, żeby on trochę podrołował, bo chcę, żeby on te plagi moje dobrał. No ale nie dobrał, no oczywiście. Niech się nawet wychiluje. Mi się wydaje, że long termowo to wygram. Mogę się zdziwić, ale szybko wybrał, musiał dostać coś dobrego. No tu chyba proste. Hero Power. To wykopiesz fajnego. Karta o koszcie trzy. No niech będzie to. Coin, użyję tego jeszcze. Dobra, niech się zacznie. Niech drawuje teraz cały czas, please. Dobra, to mamy z głowy. No tu takie randomowe w sumie trochę. Już idę chyba full, full w to po prostu, nie? Full commit. Co za agent? trzy, cztery, pięć, siedem damage'a mam. No ale no jeszcze mi ukradnie. No nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale dawaj. No nie mam za bardzo wyboru. Wrzucę się z wszystkich kart, już nie mam co tak naprawdę poradzić więcej. Survival teraz jest, kto dłużej przeżyje. Aha, nie wygram tego. Dobra, Jog, tobie nadzieja. Aha, no to by było na tyle. <laughs> Super. cztery pod rząd. pięć. Dobra, myślę, że z każdą następną turą będzie coraz... Ja mam trzy karty, czyli chyba tylko trzy, chyba tylko trzy plagi i nic więcej. Ma jeszcze stronników? czternaście? Co? No to fajnie było. Ja już nie mam więcej kart, to same plagi. No i koniec. Jedyne co mogę próbować to jeszcze tak. Dobra. Dobra, on teraz chyba trochę popsuł. Delikatnie. Okej, <laughs> następne leci. Leci twardo. Ty, to może wygrać. <laughs> Dobra, wygrywam to. Ty, dobre zagranie. Patrz to, nie spodziewałem się w ogóle. <laughs> Ale zajebiście.
That was easy.
Nikt w to nie uwierzy, no właśnie, dobrze, że się nagrało. No nie spodziewałem się ani trochę, nie? Dobra, jeszcze jedna giereczka, bo że to jest Highlander Hunter. Też jest opcja. To chcę zostawić, to chcę zostawić, ale inne karty. Sio, zaczynamy tak. Na następną turę od razu dobieram kartę. Secret, Secret Hunter, muszę to zniszczyć. Albo nie, albo nie, tak, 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 tak. Hero Power po prostu. Koniec. Teraz zagrasz to, że dwa sekrety.
Nie, sekret zagrał. No to może być kilka sekretów. Boimy zagrać stronnika. To nie powinno nic zrobić, chyba że dobiera kartę. Nie, yy, nie używam tych dwóch many, bo on właśnie będzie całkiem możliwe, że będzie mógł sobie przyzwać stronnika o koszcie trzy, jak ja mam zero many kończąc swoją turę. To jest jeden z sekretów Huntera. I nie chcę, żeby on to aktywował, przynajmniej jeszcze nie teraz. Mm, dobra, zrobię tak, że po prostu sprawdzę tak. To nie jest to, co myślałem i rzucę tak. Żaden sekret się nie uruchomił, no to spoko. Wszystko dodżujemy na razie. Wszystko jest dodge, dodge, dodge. Cztery sekrety. Teraz to jest... Teraz to już ma pewnie wszystko. Mam na spela, taki niby counter spell, ale cofa mi do ręki i kosztuje jeden więcej. Atakuje stronnika, to mu daje plus trzy, plus trzy. O, to nie jest te plus trzy, plus trzy, czyli na pewno na spela. Zrobiłbym tak, wytradowałbym to. Sprawdził, czy to jest Explosive Trap. Explosive Trap. Jeden to jest na pewno, że jak nie mam, że jak mam zero many, jak kończę turę, to przyzwij stronnika o koszcie trzy, więc muszę zagrać tak, żeby mi zostało trochę many. Więc zagram... Zagram w ten sposób i po prostu koniec. Oj, no na to już jakiegoś spela będę musiał użyć, czyli no wpadnę w sekret, nie? Mhm, no to wiedziałem. Dobra, to mi się podoba. I co? trzy, sześć, osiem kart. Dobra, niech będzie. Tak szybko mnie może nie zburstuje, co? Okej, to fajne. To też fajne. Dobra, dam mu w końcu tego stronnika. No i szczur też jeszcze przy okazji. Będzie stronnik o koszcie trzy jeszcze, jak skończę turę. No właśnie. Aha, no i trafił jednego z lepszych akurat, nie? W sensie chodzi o same staty. Wszystko face? Wszystko face. Jak to użył, to wszystko face pójdzie. Aha. Aha, to działa też na in... Ty, już? Koniec? Nie, jeszcze nie. trzy H P. A jednak nie, już koniec. Fajnie. No mówiłem, że szybko pójdzie. Finalny wynik. Dwie wygrane, jedna przegrana. Nie ma najgorzej. Nie ma najgorzej. Także co? Daj znać widzu, czy bardziej film podoba Ci się w tej formie, a jeśli Ci się podoba, to zostaw po sobie subskrypcję, bardzo mi pomożesz. Dziękuję i raz pozdrawiam.